Wiele osób, rodziców, dziadków też, ale w ogóle my wszyscy w Kościele chyba trochę się martwimy, że tak trochę się zmniejszyła ta liczba wiernych praktykujących wiarę katolicką w Polsce, no a zwłaszcza młodzież, nie młodzi, i myślimy, co to będzie w przyszłości. Taki jakby kryzys praktyk religijnych i generalnie o tym Kościele trochę słyszymy, nie? W mediach, o różnych problemach, kryzys takich no, chorobach Kościoła. Myślę, że ta Ewangelia trochę odpowie na pytanie, dlaczego tak jest. No więc jest pierwszy dzień tygodnia, czyli niedziela Zmartwychwstania, to jest tak naprawdę. No i byli ci dwaj uczniowie Jezusa, oni nie byli apostołami. To jest też ważny szczegół. No i szli do tej wsi Emaus. Dzisiaj nie wiadomo dokładnie, gdzie ta wieś była, ale to jest sześćdziesiąt stadiów od Jeruzalem. To prawdopodobnie mogło być osiem dziewięć kilometrów, czyli według tego, co konsultowałem z Bartkiem piechotą, to ile się idzie tyle kilometrów? Tak, z półtorej godziny, nie? Jak ktoś zmęczony, albo coś, a można mniej. Czyli to nie była taka długa droga. I oni sobie dyskutują, rozprawiali ze sobą, jak to tak po staremu napisane, biblijnie, natomiast no, dyskutowali, no bo na razie ich, ich kariera w Kościele zatrzymała się na śmierci Jezusa. I zobaczymy, że to im odebrało wszelką, wszelką nadzieję i tak dalej. No i Jezus się do nich zbliża, oni go oczywiście nie poznają, bo zobaczcie, że takie fajne zdanie. Oczy ich były jakby przesłonięte, tak że go nie poznali. Tym jedną z tych rzeczy, która przesłania nam oczy na istotę tego, czym jest Kościół, to te dyskusje. Się za dużo dyskutuje w Kościele, to niedobrze. Trzeba się więcej modlić niż dyskutować. Rozmawiać też trzeba, ale więcej modlić. No i ten nieznajomy Jezus, im nieznajomy jeszcze, co to za rozmowy prowadzicie w drodze? I w tym momencie oni się zatrzymują. To jest ciekawe też. I napisane, że smutni. Czyli oni na tej drodze Kościoła się zatrzymali w smutku. I co było tego przyczyną? Kleofas, jeden się nazywał, Kleofas powiedział, ty jesteś chyba jedyny, który był w Jerozolimie, bo też tak zrozumieli, że szedł z Jerozolimy, ten nieznajomy Jezus, który nie wie, co się tam w tych dniach stało. Jezus się pyta, no co się stało? Odpowiedzieli, z tym Jezusem z Nazaretu. Prorokiem był, potężnym, w czynie, w słowie. O, to, to dla nich był Kościół, nie? Ta potęga tej, tej wiary. Nie?
I potem, że arcykapłani, przywódcy wydali go na śmierć i ukrzyżowali. Tutaj były sny o potędze i to się wszystko zakończyło porażką w ich oczach, bo Jezus został ukrzyżowany i zmarł. A my się spodziewaliśmy, że On właśnie miał wyzwolić Izraela. To jest kluczowe zdanie dla nich, żeby zrozumieć, co oni mieli w duszach. Bo w ich oczach to miało być tak, że Jezus przyjdzie do Jerozolimy, zostanie nowym królem Dawidem i wygoni okupantów, czyli Rzymian, i będzie nowe, potężne królestwo Izraela. Czyli oni to rozumieli w sposób ziemski, że Jezus, czyniąc te cuda, mając taką mądrość, odbuduje na ziemi swoje królestwo, właśnie tego Izraela. Czyli zupełnie źle to rozumieli, co Jezus chciał uczynić. Jezus mówił cały czas o Królestwie Niebieskim. Do Piłata mówi, królestwo moje nie jest z tego świata. Co nie znaczy, że to Królestwo Niebieskie, niebios, nie budujemy na ziemi. I więcej jest tego duchowego królestwa na ziemi, czyli Ewangelii Jezusa, można tak ogólnie powiedzieć, tym bardziej to wpływa na te królestwa ziemskie, czyli te państwa, przemienia ziemię. Ale trzeba zacząć od tego, co jest duchowe. Zobaczymy, chodzi o wiarę, ale to jeszcze poczekamy. A oto dziś, dziś już mówią dalej, trzeci dzień, jak to się stało, czyli od piątku wielkiego do Wielkiej Niedzieli, czyli Zmartwychwstania, jest trzy dni. A y, nadto jeszcze niektóre z naszych kobiet, to się działo rano, bo oni po południu szli. Tego samego dnia rano. Przeraziły nas, czy oni się jeszcze przestraszyli. Ja myślę, że nie, oni tam ze strachu uciekli z tej Jerozolimy, ci dwaj uczniowie. Bo myśleli, że też ich zabiją, ci przełożeni ludu. Były rano u grobu, a nie znalazły jego ciała, wróciły, opowiedziały, że miały widzenia aniołów, którzy mu zapewniają, że on żyje. I poszli niektórzy z naszych do grobu, czyli apostołowie, i zastali wszystko, jak kobieta opowiadała, jego nie widzieli. Oni właśnie, że pusty grób, że coś się dziwnego stało. I tutaj Jezus interweniuje. I zaczyna wyjaśnić, o co w tym wszystkim chodzi w tym Kościele. Tutaj delikatnie to napisane, nierozumni. No, głupi, nie rozumieją, o co chodzi w tym Kościele. Głupi są, nie zrozumieli. Nieskore są wasze serca do wierzenia. Tu się zatrzymamy. Wierzenia, czyli do wiary. Serce, które nie chce wierzyć. Istotą tego wszystkiego jest oczywiście wiara, nie? W Kościele mówi się, to nasza wiara, wiara, Kościół to wiara.
Tylko chodzi o to, żeby uwierzyć w to, co najistotniejsze. Co powiedzieli prorocy, czy Mesjasz nie miał cierpieć, czyli co? Wiara w tą, tą, tą właśnie tajemnicę Wielkanocy. Czyli najpierw Wielki Piątek miał cierpieć, aby wejść do swej chwały, czyli zmartwychwstania. I zaczynając od Mojżesza poprzez wszystkich proroków wykładał, co we wszystkich pismach odnosiło się do niego. Istotą naszej wiary, sercem Kościoła jest wiara w śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa. Tak w skrócie powiem, to jest nasze credo. Ja myślę, że tutaj obecni wszyscy w to wierzymy. Nie? Mamy tę wiarę. Bo jeżeli będziemy sobie jakieś fantazjować o tym, co tam by Kościół mógł zrobić w Polsce na przykład, nie? Tak trochę jak z tą Jerozolimą, ten Dawid, jacyś okupanci, jacyś wrogowie. Jeżeli na tym będziemy bazować wiarę, to nic z tego. Bo wiara to jest najpierw to, że ja mam Jezusa przed oczami, zmartwychwstałego. Zaraz zobaczymy, jak On się nam objawia teraz w Kościele. Ten Jezus. To się właśnie zacznie dziać i skończymy to, te rozważania. Zostań z nami, bo ma się ku wieczorowi i dzień się już nachylił. Wszedł więc Jezus, aby wraz zostać wraz z nim. I tutaj zajmują miejsce przy stole. Mamy stół eucharystyczny. Wziął chleb. Zaraz to kapłan uczyni, jako ten wcielony Jezus na mszy, można powiedzieć. Odmówił błogosławieństwo, to są wszystkie te modlitwy eucharystyczne, czyli najważniejsza konsekracja, przemienienie chleba w ciało pańskie, wino w krew. Nie? Połamał go i dawał im, czyli przyjmowali komunię. Najpierw Jezus wyjaśniał Pismo. Co, co robimy teraz? Pierwsza część Mszy Świętej to jest wyjaśnienie Pisma Świętego. W drugiej części przyjmujemy Jego ciało. Zobaczmy, co się dzieje. Wtedy otworzyły się im oczy i poznali Go. Czyli po to my tu przychodzimy, żeby ciągle te oczy nam otwierało ta, ta msza. Poprzez Słowo Boże i komunię. I to czynimy. Dlatego mamy tę wiarę, że Jezus umarł i zmartwychwstał. Dzięki temu. I to On, lecz On zniknął im z oczu. Zobaczcie, ciekawe, nie? Nam też zniknął, bo wszedł, wstąpił do nieba. Niebowstąpienie za czterdzieści dni po, Wielk- po Wielkanocy, prawda? Nie widzimy Jezusa. No ale mamy ten stół Słowa Bożego i Komunii Świętej. Tu poznajemy i mało tego, to, to nam otwiera oczy, oczy naszej duszy i te serca nasze już nie są nieskore, nieskore do wierzenia, tylko skore do wierzenia.
I mamy łaskę wiary nadprzyrodzonej, że Jezus istotnie umarł, istotnie zmartwychwstał. I to nas w Kościele trzyma. I to jest, jeżeli jest jakiś kryzys w Kościele, to zawsze bierze się stąd, że jest deficyt tej, tej właśnie wiary. Bo jeśli wiara miałaby się opierać tylko na wychowaniu albo zwyczajach religijnych, religijności, które same w sobie są dobre, te rzeczy, tylko na tym nie prowadziłyby do tej wiary osobistej, to to nie będzie w ludzi w Kościele trzymać. Rozumiemy się? Przez jakiś zwyczaj i tradycje tylko, które są dobre, bo one wychowują do wiary. Dlatego jest ta cała walka o to, żeby jednak te dzieci, ta młodzież przychodziła na mszę. Bo przyjmowanie komunii, spowiadanie się, właśnie słuchanie słowa, modlitwa w Kościele tę wiarę karmi i budzi. O, niech to rozważanie nam pomoże zrozumieć właśnie lepiej naszą wiarę i nasz Kościół, który jest wielką łaską daną nam od Boga. Wierzę.